Cześć, witajcie, mamy dzisiaj poniedziałek, więc zagramy sobie czołgami lekkimi. Stwierdziłem, że w poniedziałki będę grał takimi czołgami jak Manticore oraz A M X trzynaście sto pięć, a w piątki, tak, bo w piątki mamy czołgi lekkie, będziemy grali E B R-em oraz A M X trzynaście sto pięć. <laughs> Chyba to będzie dosyć dobre rozwiązanie, żeby, jakby to powiedzieć, każdy light, tak na dobrą sprawę, który jest grywalny, był właśnie pokazywany dwa razy w tygodniu. A nie ukrywam, każdym z tych lightów gra się mega przyjemnie, więc to będzie na pewno coś ciekawego również dla mnie, bo będzie jakaś różnorodność, a nie cały czas tylko ten E B R i E B R. Mamy standarda B, strzelimy sobie do niego, ponieważ możemy na sto procent. Ma, będziemy mieli spot, ale to jest nieistotne. A standard ma teraz, ok, standarda nie ma. Nic nie wyspotowałem, co by mogło jechać na środek, dlatego teraz sobie zjadę tutaj na dół i pojadę mega agresywnie, chyba gąskę sobie zerwę, a jednak nie. Na boosta raczej wjedziemy, jedziemy tutaj siedemdziesiąt na godzinę tą Manticorą. O nie. <laughs> Mam tego boosta czy nie? O nie, byłem tutaj, zjechałem, dobra. Trudno, to pojedziemy normalnie. Albo spróbuję zaraz wjechać tutaj w jakąś linię krzaków. Hmm. W sumie to spróbuję zagrać coś innego. Zawsze jadę tak samo, że tam naokoło, a teraz spróbuję pojechać w ten sposób. Może kogoś wyspotujemy. O, może tego S T R V uda nam się trafić? Nie, bo nie mamy elewacji. No akurat to jest mega, mega problem Manticory, że ja nie mogę złapać elewacji, działa. Dalej, dalej. Okej, mamy. Teraz tylko, teraz tylko skupić, ale nie mamy żadnego modułu do strzelania, więc to jest naprawdę trochę utrudnione na tym czołgu. Właśnie, moduły oraz załoga, jakie mam na tym czołgu, są teraz na ekranie. Załoga nic się nie, <laughs> nic się nie zmieniła, tak samo moduły są te same co ostatnio. Nie ma żadnych T D-ków, ale są trzy arty. No te arty to wypadałoby pojechać. Jest jedno T dziewięćdziesiąt dwa. Ok, rozwaliliśmy je. Jeszcze dwa zostały. T dziewięćdziesiąt dwa oraz obiekt D dwa sześć jeden. Czy znajdę tutaj jakąś artę? Nie, ale znajdę te sto, które chyba chce mnie zramować. Na całe szczęście udało mi się uniknąć tego T sto lighta. O nie, znowu strzał z biodra. Będą mi pisali, że cheatuję w komentarzach. Ajaja. No wiadomo, że używam aimbota. Ja już to mówiłem nieraz na odcinkach, czy też na streamach. Dobra. <laughs> pięć zero. Kurde, no nic w tej bitwie nie byłem w stanie zrobić. Ta bitwa była zbyt szybka. I wszyscy przeciwnicy pojechali praktycznie na drugą stronę, stąd nie ma w ogóle damage'a po spocie na przykład. T pięćdziesiąt cztery Lightweight tutaj wraca.
Batchat A P wychyli się czy nie? Hmm. O nie, mamy Leoparda przed sobą. A, okej, nie mamy spota. W razie tego spota nie będziemy mieć. Dobra, zaryzykuję tego Leoparda, po prostu sobie spikuję w ten sposób. Dobra, on ma gąskę. O, no, za czterysta dwadzieścia siedem. No dobra. Leopard chyba będzie chciał nas dobić. Nie, nie będzie chciał. Mamy jeszcze dwie sekundy, powinniśmy go dobić. Okej, mamy go. dwa tysiące trzysta uszkodzeń mamy na Manticorze. No w takich szybkich bitwach Manticore'om nie jestem w stanie nic zrobić. Nie dość, że nie mamy żadnego D P M-u, bo ładujemy dwanaście i pół sekundy z tym zestawem, co mam. To jeszcze... Pff, to, to co chciałem powiedzieć? Aha, to nie mam w ogóle damage'a po spocie, ponieważ moi przeciwnicy pojechali w, jakoś, w jakiś dziwny sposób. Został sami z czwarty oraz T pięćdziesiąt cztery Lightweight, ale to była szybka bitwa. cztery minuty i czternaście jeden. Ciekawe, kiedy zakończy się ta era szybkich bitew w wocie. Na dłuższą metę to się staje mega denerwujące. Na przykład wyobraźcie sobie, że macie dziewięćdziesiąt cztery procent na jakimś czołgu i rzucę wam taką mapę jak El Haluf, gdzie bitwa się kończy wynikiem piętnaście jeden, a wy zrobiliście maksymalnie trzy tysiące uszkodzeń. W pierwszej bitwie <laughs> mamy odznakę mistrzowską trzeciej klasy, dwa tysiące trzysta uszkodzeń. Uuu, słabo z expem, dwa fragi. Ja nie przedłużam, lecimy z kolejną bitwą. Mamy Malinówkę. Tej mapy chyba ani razu nie było. Mam takie wrażenie. Chyba tak. Ale z racji tego, że rzuciło nam Malinówkę, która zresztą jest świetną mapą, jeżeli chodzi o czołgi lekkie, to podjedziemy sobie na sam początek do tego krzaka. Z drugiej strony zawsze jeżdżę tutaj na D pięć, ale to jest mega ryzykowne. Zazwyczaj. Zależy, jaka jest sytuacja, jeżeli dostanę spota w tym miejscu, to potem się kręcę wokół tego krzaka z drugiej strony, a z tej strony zawsze jadę o właśnie w tego krzaka po to, żeby spotować na samym początku tak, takiego obiekta dwa sześć trzy, czy też, czy też tego R H M-a, który powinien dostać pestki, jak tylko się wychylił w tym krzaku, ale no niestety dostał tylko jedną. Wutek ma spota, dwa sześć trzy zaraz też powinien dostać spota. Ktoś może tego W T K trafić? Nie, nie może. R H M zaraz wjedzie z powrotem do krzaka, tak jest, dostanie spota na sto procent, bo mamy ten moduł do niwelowania kama. Okej, Wutek dostał. Dobra. No na razie nic nam nie zostało, jak tylko stać w tym krzaku i czekać, aż moi sojusznicy rozwalą tego R H M-a, który teraz zresztą ucieka. I to powinien być mega łatwy frag dla moich sojuszników, a oni w ogóle nie są w stanie... O, mam spota na sto procent od W T K. Ach, no chciałem zaryzykować jeszcze do tego R H M-a, żeby chociaż dostał jeden pocisk, no a się skończyło w ten sposób, że dostałem sam spota. Na szczęście W T K mnie nie trafił. Nie wiem, ten R H M jechał po otwartym polu cały czas. Nie wiem, jakim cudem oni nie byli w stanie go rozwalić. Uuu, W T K dostał za tysiąc dwieście. Nice. Mamy dwa tysiące spota. Zobaczmy, jak to teraz tutaj będzie wyglądało. Gdzie jest ten R H M oraz ten obiekt dwa sześć trzy? No zobaczmy, jak rozwalę ten płotek. To To czy coś się zmieni? Raczej nie. Dobra, przeskoczę dalej. Zaraz prawdopodobnie zacznę spotować tę półkę, więc tutaj muszę pingnąć moim sojusznikom, żeby tam się wcelowali. Okej, na razie nic nie ma. Zastanawiam się, czy jak... O, tutaj coś się przełamało. Tam się drzewko przełamało, widziałem to kątem oka. Znowu tam się drzewko przełamało. Ile to jest metrów do tego? dwieście dziewięćdziesiąt. No to jest mega ryzykowne to, co teraz robię. Naprawdę to jest mega ryzykowne. Dobra, nie wiem, jakim cudem to się udało. Bez spota. Ale ja tu nic nie spotuję. Mam tak zajętą mapę i nic tutaj nie mogę wyspotować. O, jest dobra lodówka. No to teraz moi sojusznicy powinni mieć tutaj naprawdę fajną farmę, <laughs> ale nie, no nikogo nie ma, żeby trafiać tę lodówkę. No dobra, jest siedemset trzy, dobra. Lodówka raczej zostanie odholowana do garażu. A, nie spotuję tego, muszę sobie rozwalić ten płotek. Okej, teraz lepiej. O, jeszcze artę wyspotowaliśmy. Lodówka ma pięćset H P, arta też. Dobrze było, gdyby ktoś mi wykończył tę lodówkę. No chyba nie ma takiej możliwości. Coś ten Progetto teraz może? O, jest R H M. No ten R H M znowu jedzie na otwartym polu. Jak znowu nikt do niego nie trafi, to to będzie mega dziwne. Jak znowu go nikt nie trafi, o, w ten sposób powinienem powiedzieć. I znowu R H M jedzie sobie na osiemset H P. I zadowolony. Wjeżdża do krzaka i dostaje spota. No tak. I znowu nic nie dostał. To już jest czwarty raz, jak ten R H M powinien zostać odesłany do garażu. O nie wiem, co robią moi sojusznicy. dwa sześć trzy wycofał się do lasu, czyli teoretycznie jesteśmy tutaj sami. Nie no. Muszę spotować tego R H M-a, teraz mi uciekł ze spota. Teraz zmienię krzaki, podjadę bliżej, żeby spotować ewentualnie lodówkę. Tutaj w tym miejscu raczej nic nie ma. Bym to spotnął, jeżeli coś by tutaj stało. Za to jest bicie na buraska, ale to już moi sojusznicy powinni to robić, a nie ja. Dobra. No, jest lodówka. <laughs> Lodówka ma trzydzieści H P. Czy ktoś ją dobije? Byłoby miło. Nice, dobra. No i teraz nic nam nie zostało, jak tylko pojechać po tego R H M-a, go wyspotować i czekać, aż moi sojusznicy go rozwalą. Może za piątym razem się uda. No spota nie mamy. Ten R H M zagrał bardzo słabo. Dobra. Ja zagrałem mega agresywnie. Okej, kolejna arta wyspotowana. No R H M znowu ma, ma tam spota. Ma trzysta H P swoją drogą. Ktoś go może wykończyć? Raczej nie.
Z tego co mi się wydaje, to Wutek powinien mieć przestrzał do tego R H M a, więc nie wiem, czemu jeszcze go nie odholował. Dobra, jeszcze tylko ta arta została. Nie, nie chcę strzelać, bo ten R H M na sto procent spotnie. Jeszcze to jest sporo uszkodzeń do zrobienia po spocie. Okej, udało się. Spo-, wyspotowaliśmy lisa. Pojedziemy w taki sposób, żeby tymi krzakami podjechać. Wtedy na sto procent nic nas nie wyspotuje. Okej, mamy kolejną artę, mamy obiekta sie-, siedemset pięć. Spota nie mamy, bo to było dwieście sześćdziesiąt metrów. A mamy takie moduły, że Manticorem dostajemy spota z dwustu czterdziestu metrów na, na otwartym polu. Dobra, dwa sześć trzy na mnie jedzie. No ktoś go musi przestrzelić. Jest w odległości dziewięćdziesięciu metrów ode mnie. No. Moi kochani sojusznicy, czy wy jesteście w stanie tego obiekta dwa sześć trzy rozwalić? Tak jest, super. Nareszcie. O, nie polosowało mi. trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Co to jest za słaba rolka? Ok, mamy Lisa, obiekta sie-, siedemset pięć. No, dalej, dalej. Pięknie. Muszę używać te krzaki, żeby zaraz się jakoś nie wywalić głupio. Dobra, Wutek ma spota. Trzeba spotować tego lisa. Okej. O, za zero. Szkoda. osiem tysięcy spota. Mamy artę, jest jeszcze Burask. No nie wiem, czy to było opłacalne, żeby ramować Buraska. Chyba nie. Chociaż w sumie. A, on, on mi nic nie zadał. A rzeczywiście. W drugiej bitwie udało nam się zrobić asa pancernego, zwiadowcę, służbę patrolową, dziewięć i pół tysiąca po spocie, tysiąc siedemset własnego, top exp, czwarty damage o dziwo. Dobra, to ja nie przedłużam i lecimy z bitewką na A M X trzynaście sto pięć. Rzuciło nas drugi raz na ósemki w tym odcinku, drugi raz z rzędu swoją drogą. Gramy sobie A M X trzynaście sto pięć i mam pewien pomysł, który jeżeli mi się uda wykonać, to ta bitwa powinna się zakończyć po pięciu sześciu minutach. No zobaczmy. Moim pomysłem jest to, żeby podjechać tutaj agresywnie pod ten kwadrat na D trzy, D cztery. Jeżeli uda mi się tam przejechać, to będę spotował wszystko to, co będzie tutaj się wychylało, tutaj, tutaj. No tylko jest jedno, ale muszę tam przejechać. Wiem, że na miniaturce zrobiłem, że teoretycznie porównuję te dwa czołgi, Manticore oraz A M X trzynaście sto pięć. Nie bez powodu tak zrobiłem, ponieważ te dwa czołgi są perfekcyjne do kontrowania takich E B R-ów. I teraz mówię wam serio. A M X trzynaście sto pięć oraz Manticore to są dwa czołgi, które spisują się perfekcyjnie, jeżeli chodzi o kontrowanie E B R-ów.
A M X trzynaście sto pięć ze względu na to, że ma bardzo dobry magazynek. O, mam spota na sto procent od T setki albo od trzynaście sto pięć. Dobra, muszę przeładować. No to jednak ten pomysł mi się nie uda. Oj, to niedobrze. Muszę czekać, aż moi sojusznicy podjadą tutaj i wypchną te lighty. Jeżeli te lighty będą tutaj stały, to ja nic nie zrobię. Chyba że podjadę jakoś w ten sposób, żeby do, do tego krzaka wjechać, ale to jest raczej niemożliwe. Zobaczmy. Odwrócę się tutaj tyłem, żeby w razie czego strzelić do tego lighta. Mamy jeszcze trzy sekundy. Ile to jest metrów w ogóle? To jest trzysta czterdzieści sześć, trzysta sześćdziesiąt siedem. Dobra, udało nam się trafić Batchata jeden raz. Mamy spota, więc trzeba uważać. Włączę przeładowanie przy okazji. Ok, nie mogę zjechać za nisko, bo wtedy ten L C może mnie przestrzelić. Muszę o tym pamiętać. Ok, jak będę chciał teraz podjechać tutaj, to ta T setka mnie wyspotuje. Kurde, nadal to nie jest zbyt komfortowa sytuacja. Ile do tej T setki mam? Ile to jest metrów? Trzeba szybko sprawdzić. To jest trzysta dziewiętnaście, dostałem spota. Jakim cudem? Od kogo ja tu dostałem spota? Aha, bo ja na tym czołgu nie mam... No dobra, nieważne. Ja, ja na tym czołgu nie mam modułu do kamuflażu, tylko mam zwykłe moduły takie jak się ma na lajcie. Teraz swoją drogą są na ekranie. Chyba mam do niwelowania camo, optykę oraz stabilizator, więc no nie dziwota, że dostałem tutaj żarówkę. Myślałem, że mam niwelo-, niwelowanie, tłumik czy coś takiego, ale niestety nie. Dobra, zobaczmy. Ten Batchat jak się tutaj wychyli, powinien dostać ode mnie, ode mnie spota. Okej. dwa siedem dziewięć wypchnął ładnie te sto lighta. No jest trzynaście sto pięć. Kurde, jak-, jakbym był wcelowany, to udałoby mi się trafić tego trzynaście sto pięć. Dobra. Teraz te dwa czołgi są wyłączone totalnie z gry, ponieważ ten... No nie, no gdzie jest ta T setka? Gdzie ta T setka stoi, że ona mnie spotuje w tym miejscu? Ona jest, ona jest na rampie na sto procent. Ona musi być na rampie. Dobra, trzynaście sto pięć w garażu. No to trzynastka mnie wyspotowała? Kurde, mega dziwne. Nie rozumiem trochę. Dobra, zaraz znikniemy ze spota i podjadę do tego krzaka w końcu. Dobra, spota teraz nie mamy. Więc pora zaryzykować. O, mamy artę. Czy ktoś tam może strzelić? Ok, jeszcze, jest jeszcze S U sto trzydzieści P M. No to S U przy każdym wychyleniu będzie dostawał spota, więc no moi sojusznicy muszą z tego skorzystać. Ok, S U zjechał na dół. Kurde. Sam bym chciał do nich strzelić, ale no za bardzo nie mam jak. Arta ma cały czas spota w ogóle. S U sto trzydzieści P M tak samo. Hmm. Raczej tej bitwy nie wygram.
Su cały czas na spocie. Okej. Arty nie ma, to <laughs> teoretycznie jest po moim spocie, ale do wyniku się nie będzie liczyć. Su wraca z powrotem na półkę. Mam nadzieję, że ktoś będzie mógł ją strzelić. Okej. Ale niestety to nie było po moim spocie. No dobra. Czy ja jestem w miarę bezpieczny? Jedyny czołg, który może mnie tutaj strzelać, to będzie ten Progetto, więc dobra. Strzelimy jeden raz. Strzelimy drugi raz. Mamy to. I nic teraz nie może do mnie strzelić, poza tym Batchatem, ale Batchata zaraz... A, jeszcze z W Z. Dobra, wykończyliśmy, wykończyliśmy Batchata. Mamy nadal spota, więc muszę teraz się schować, bo ta W Z, W Z zaraz będzie miała przeładowany pocisk. No tak. Ta W Z to w ogóle jakaś niewidzialna, nie wiem jakim cudem ona tą spota nie dostała, mimo że... O, jest, dobra, teraz. No proszę bardzo, czy ktoś może ją strzelać? Progetto wychyla, nie, nie wychyla się na naszego dwa siedem dziewięć. Dobra, W Z sobie ucieka, to spróbujemy ją trafić. Czy dostałem spota? Nie, nie mogę dostać spota w tym miejscu. Dobra, włączymy sobie hity. Ta W Z będzie teraz strzelała blindy. Mam nadzieję, że dwa siedem dziewięć się wycofa i tę W Z wykończy. No chyba jest szansa na wygranie tej bitwy. Ogółem Urwisko nie jest jakąś super mapą pod czołg lekki, szczególnie z tej strony. Są dwie opcje. Albo próbujecie zająć tego krzaka, którego ja teraz zająłem po to, żeby spotować tę półkę, albo wjeżdżacie tutaj na G dwa i próbujecie strzelać czołgi, które się nam idzie wychylają. Oba warianty są dobre, ale żeby zrobić z nich, żeby zrobić z nich jakiś dobry wynik, to naprawdę trzeba mieć multum szczęścia. I tak szczerze mówiąc, nie jestem w stanie wyspotować tej W Z teraz. Musiałbym zjechać na dół. Dobra, zrobię to. O, ho, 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 prawie dostałem za dwa siedem dziewięć. Za zero oczywiście. No ta W Z ma taki dosyć dziwny pancerz. No, <laughs> trzysta pięćdziesiąt pięć, ale słaba rolka. Ktoś to może wykończyć? No tak, dwa siedem dziewięć strzela do L C I V. No w sumie nie dziwię się, też bym robił damage w takiej sytuacji i tak ta W Z zginie. Tak czy siak. No okej, to sto jest na plecach. A i dał mi jeden pocisk. Okej, dobra, muszę się, muszę się teraz schować. I uważać, bo jestem na jeden strzał od tego Testolite'a. Mm. A co jakbym teraz pojechał na górkę i tego Super Pershinga oraz Lisa strzelał? To chyba będzie najlepsza opcja w tym momencie. Na górkę mogę wjechać bez spota, ponieważ ta testo, ponieważ ta tesetka na sto procent objeżdża. L C Even mnie nie wyspotuje.
Jedyna opcja to taka, że ten Super Pershing mógłby mnie spotnąć jakoś na piksel, jakbym teraz wjeżdżał na rampie, ale nie, nie zrobi tego. Zaraz się wychylimy z tego krzaczka i zobaczymy, co się da, co da się zrobić. Zobaczmy, jak wygląda tutaj sytuacja. Gdzie jest Super Pershing? Super Pershing już dawno stąd wycofał. Ok, lis sobie ucieka. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Nie. Ale to zepsułem. Ten czołg w ogóle... Ten czołg ma mega problem z obracaniem się. Po pierwsze, a po drugie, teraz nie złapałem przyczepności i jak kliknąłem S, to mój czołg w ogóle nie jechał do tyłu. Tylko tak jakby zawisł na... A w sumie ja stanąłem tak, że nawet nie miał się o co złapać. No to dobra, to jest zrozumiałe. Dobra, to widzimy się na wynikach tej bitwy. Trzecia bitwa nie była zbyt zjawiskowa, mamy tylko trzecią klasę, trzy tysiące uszkodzeń, drugi exp, u, dwa siedem dziewięć tutaj ładnie zagrał. I chyba zmienię sobie moduł zniwelowania camo na tłumik, żeby mieć lepszy kamuflaż, bo w tym momencie mam tego kamuflażu tylko trzydzieści dziewięć, to jest bardzo małą wartością. A z tym modułem powinienem mieć około czterdzieści trzy i to już będzie taka grywalna wartość. Także zaraz się widzimy w bitwie. Szczerze mówiąc, to zaczynam już to powoli trochę bawić. Bo jak gram na streamach na Twitchu, to na przykład bitwa Chiefem. Rzuciło mnie na mapę Berlin, zagrałem Chiefem pierwszy raz od dwóch miesięcy i od razu trzy arty, milion T D ków typu F V cztery zero zero pięć oraz Godzilla. A gram sobie i chcę nagrać bitwę na YouTube'a lightami, czyli potrzebuję dużo dziesiątych tierów, a rzucam je trzeci raz z rzędu na ósme tiery. Ja naprawdę chciałbym, żeby mnie wylosowało z artami i na dziesiąte tiery, po to, żebym mógł zrobić jakikolwiek damage po spocie, a teraz co? Nie ma ani jednej arty, więc jak coś wyspotuję, co będzie nieosiągalne dla normalnych czołgów, to nikt do tego nie strzeli. Więc no, nie podoba mi się to bardzo, bo <laughs> nie wiem, czym to jest spowodowane. Chociaż taki plus, że trochę różnorodność map jest, bo wcześniej to miałem trzy mapy na krzyż. I tak wracając, to z tym modułem na camo mam obecnie wartość czterdzieści dziewięć, jeżeli chodzi o maskowanie, więc to jest naprawdę bardzo duża wartość obecnie. Myślę, że to mi da tak na dobrą sprawę maksymalnie dwa, trzy, dwa, trzy punkty, a tu się okazało, że dało prawie dziesięć. Mam nadzieję, że moi sojusznicy jakoś to teraz trafią. Okej, Chrysler dostał jedną pestkę i co? I to tyle. <laughs> No okej. A jechała E pięć, bokiem zresztą. Na siedemdziesiąt pięć stoi bardzo nisko, nikt go nie jest w stanie trafić. Hmm.
Gdyby nie ten E siedem pięć, to mógłbym strzelać do tej E pięć, bo mam tutaj double busha od drzewka, ale ta E siedem pięć robi mega, <laughs> mega dziwną taktykę. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że ktoś w końcu do niej strzeli. Ok, Burask się tutaj wychyla. My spota nie powinniśmy mieć. Mamy bardzo agresywnego krzaka. Ale mnie kusi, żeby wyjechać i strzelić do tej E pięć. Dobra, nie będę patrzył się na to, że tam jest to E siedem pięć, tylko wyjadę i dam jedną pestkę. E pięć zaraz powinna się cofać. Drugą i trzecią strzeliłem tak w ruchu, przez co nie trafiłem. Wyspotowałem W T K. Dobra. Nie ma sensu już tutaj stać na tej stronie. Tylko podjadę jakoś od środka i zacznę spotować o właśnie W T K, tego standardu oraz typa sześćdziesiątego pierwszego. To wyjdzie o wiele lepiej. Hmm. <laughs> A jednak nie. Ani W T K, ani standard nic nie dostali. Tylko typ sześćdziesiąty pierwszy tutaj przejechał. Teoretycznie mógłbym wyjechać na tego typa sześćdziesiątego pierwszego, ale musiałbym mieć pewność, że Skoda wyjedzie ze mną, a takiej pewności nie mam. Ba, jestem nawet pewien, że ta Skoda by nie wyjechała. Sheridan będzie uciekał? Nie, nie będzie. Dobra, spróbuję jakoś się tutaj wychylić w taki sposób, żeby tego Sheridana też przestrzelić, jak ta Skoda. Nie ma takiej opcji, Sheridan już ucieka. No, jaj, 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 to był zły strzał, to był bardzo zły strzał. Standard dostał po naszym spocie. O, Sheridan ucieka. Mam tam przestrzał na niego. O, gdzie on będzie jechał? Tu. Nie, za budynek. Sobie to w budynek trafiłem. A drugi strzał nie wiadomo gdzie poleciał. A, w kamień, no tak, w kamień, w kamień, w kamień. On zniknął tutaj w tym miejscu, a strzałem akurat jak on znikał. Dobra, mamy piętnaście sekund, wyjedziemy zaraz na tego typu oraz standarda. Nie no, te bitwy na tym A M X-ie nie są jakieś porywające, szczerze mówiąc. Są co najmniej średnie. Mamy standarda. Oj, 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 jest Lansen? Tak, to jest Lansen? Tak, nie, to jest Udes. Udes, o kurde. M sześćdziesiąt ma na mnie bicie i mnie trafiło niestety. Problem pocisków tego czołgu... <laughs> Problem na tym czołgu jest taki, że na A P C że mamy prędkość pocisku tylko tysiąc i na hitach osiemset, więc dosyć kiepska wartość. Ale nadal to jest jeden z lepszych czołgów, jeżeli chodzi o kontrowanie E B R-ów. Macie klipa z trzema pociskami po trzysta dziewięćdziesiąt, które strzelacie na dobrą sprawę powyżej... O nie, jestem minus. Dobra, muszę uciekać. Który strzelacie dosłownie w pięć sekund i co, możecie potem przeładować. Muszę stąd uciekać i zacząć spotować pod moich sojuszników, bo widzę, że wygrali drugą stronę, a ta Buraska się cofnęła tutaj, więc muszę to wziąć pod uwagę, bo mnie zaraz wykończy. Okej, Wutek dostał... Nie, nie mogę podjechać tędy, bo mnie wykończy typ oraz U D S albo standard.
Muszę pojechać w taki sposób, żeby wyspotować to su, co tutaj stało. A jeżeli go tam nie ma, to potem podjechać sobie tą linią krzaków. Zobaczmy, co uda się wyspotować. Obym teraz nie zginął. Wutek się spotuje. Nie wiadomo, gdzie jest to su. Dobra, su raczej tu nie ma. Tak jest, wycofało się. Wutek ma nadal spota. No i nie ma jak go trafić, chociaż w sumie. Oj, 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 jest niedobrze. Nie spodziewałem się tego su tutaj totalnie. Jak tylko usłyszałem, że mój sojusznik strzelił, to się obróciłem i mówię, co jest. No a tutaj su sobie stała. Dobra, zaraz znikniemy ze spota. Nie wiem, co trzymało na spocie tego. Tego T trzydzieści dwa, tak? To był T trzy dwa? Nie, T cztery dwa. Dobra. Zrobimy to w ten sposób. To jest trzysta dwadzieścia metrów, więc jak skupię, to będę sobie strzelić jedną pestkę na sto procent i dostanę spota. Okej. Nieważne. Chociaż nie, bo tam mamy drzewo, które mi daje kamo. Dobra. Udało, udało nam się trafić typa dwa razy. Teraz tak, ustawię... O, Wutek też dostał chyba blinda, tak mi się wydaje. Dobra, mamy dwa tysiące czterysta uszkodzeń. No, mówię, niezbyt porywająca bitwa. Ale nie miałem jak tutaj robić damage'a. Ani damage'a po spocie. O nie, Szarfutur sobie tutaj stoi. Nie wiem, co to jest w ogóle za pozycja. A, on mnie nie wyspotował. Dobra, wyspotował jednak. No moi sojusznicy teraz muszą rozwalić tego W T K. Jeżeli uda mi się rozwalić W T K, to będzie super. W sumie sam mogę zaryzykować. O, mogę. Hmm. Nie, ten strzał na sto procent nie wejdzie. Nie ma co się łudzić. Chyba że się jakoś na mnie zaraz wychyli. W co wątpię. Ważne jest to, że zakładam presję kapa. O, T dwadzieścia osiem do mnie dojechał. Więc oni zaraz będą musieli tutaj wyjechać na nas. Bo mamy podwójną presję bazy. O nie, moi sojusznicy zaczynają ginąć niepotrzebnie. Dobra, mam tu jakieś drzewko. To drzewko powinno mi dać dużo kamuflażu, bo mam czterdzieści siedem na czołgu. To jest mega dużą wartością. O nie, ale ten T dwadzieścia osiem stoi w taki sposób, że ja dostanę, że on dostanie spota, a mnie zbiją, bo trafią w drzewko. No tak. Dobra, Szarfutur. Wygramy poprzez kapa. Okej, koniec bitwy. dziewięć osiem. Szczerze mówiąc, to skapowałem tę bazę tylko i wyłącznie dlatego, że moi sojusznicy zaczęli ginąć w jakiś głupi sposób i się bałem, że w rezultacie przegramy tę bitwę, a nie ukrywam, nie chciałem przegrać ostatniej bitwy. Mamy zwiadowcę, dwa tysiące osiemset uszkodzeń. Znowu nisko w tabeli, no ale nie ma co się dziwić, te bitwy były naprawdę słabe. Zobaczmy, jak wygląda dzisiejsza sesja. sto procent W R A, dwa tysiące osiemset średniej asysty, dwa i pół tysiąca uszkodzeń. Dobra, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!